To jest nadal Toronto. Za godzinę mój czwarty mecz. Toronto będzie grało z Charlotte Hornets. Tam na górze jest licznik, który pokazuje, że do meczu zostało pięćdziesiąt dziewięć minut. Powiem szczerze, nie ma aż tak dużo emocji. Zazwyczaj godzinę przed meczem już jest dosyć dużo fanów. W tym momencie w hali są pustki, no ale nie ma co się dziwić. Charlotte Hornets jedna z najsłabszych drużyn w N B A obecnie. Nie ma aż tak wielu ekscytujących zawodników. LaMelo Ball jest kontuzjowany. <laughs> Że, śmieję się troszkę, bo za chwilę chcę pokazać Milesa Bridgesa. No nie ma z czego się śmiać, są poważne rzeczy, no ale to jest... To jest w tym momencie największa gwiazda drużyny, żonobijca. A tak poza tym, jak widać, to bardzo mało się dzieje. Bardzo mało kibiców. Jakoś na ulicy w Toronto nie było widać wielkich emocji związanych z tym meczem. Po moich trzech meczach back to back to back jestem w końcu wypoczęty, wyspany, gotowy na wielkie sportowe widowisko. Nie spodziewam się wielkiego meczu, ale mogę się zdziwić, bo to czasami tak jest, że drużyny, które na papierze wydają się nie za silne, mogą stworzyć dobre widowisko. Nie zapominajmy, że to jest cały czas N B A. Niestety w międzyczasie z Toronto napłynęły bardzo niepozytywne wiadomości, bo Scottie Barnes złamał jedną z kości dłoni, więc nie zobaczymy go przez parę tygodni, a wydaje mi się, że być może nawet nie zobaczymy go już w tym sezonie, bo Toronto nie ma o co grać. A właściwie to jest o co grać, jest o co przegrywać, bym powiedział, bo jeżeli ich wybór w drafcie, tegoroczny wybór w drafcie wypadnie poza top sześć, to trafi do San Antonio. No a jeśli będzie w top sześć, to zostanie w Toronto. Więc po co walczyć i nie wejść do play-inu i stracić wybór w drafcie, jak można w kontrolowany sposób sobie poprzegrywać i pik zachować. Korzystając z okazji, że dzisiejszy mecz prawdopodobnie nie zapisze się w historii koszykówki, mogę pokazać, jak wygląda no, ten taki stolik, przy którym siedzą sędziowie stolikowi oraz sprzęt telewizyjny. Właśnie się tam zbliżam. Tu jest ławka Charlotte Hornets. Dużo sprzętu.
Centrum powtórek. Dużo sprzętu. A tutaj e, ławka Toronto Raptors. A tutaj zaraz jest przejście do, do szatni. Tam jest szatnia Raptors. Po tej stronie szatnia Raptors. A potem przejście do, do szatni gości. W tym wypadku Charlotte Hornets. A parę kroków dalej jest wejście do pokoju dla mediów. I to jest tutaj. piętnaście minut do meczu Raptors Hornets. Zainteresowanie mediów dzisiaj jest znikome. Jest jakiś facet, drugi facet i ja.
Number two, Grant Williams back in the game for the Hornets. Number nine, R J Barrett returns for Toronto. Trent Junior
Mówiłem przed meczem, że wbrew pozorom to może być dobre spotkanie. Wbrew pozorom, bo obie drużyny, i Charlotte, i Toronto, nie grają już o nic w tym sezonie. No i był to dobry mecz, tak w próżni, całkiem niezły, po bardzo poprawny mecz koszykówki. Kto wygra, to się rozstrzygnęło w końcówce czwartej kwarty. Toronto wygrało sto jedenaście sto sześć. Dobry mecz Quickley'a, kolejny dobry mecz. Daje kolejny powód do tego, żeby zatrzymać go latem. A prawdopodobnie go nie, prawdopodobnie zostanie zatrzymany, bo nie po to Nie po to drużyna robiła transfer po zawodnika z kończącym się kontraktem, żeby go puścić. Tym bardziej, że młody i perspektywiczny. Patrzę tutaj w statystyki, które widać nade mną. Dobry mecz Barretta, kolejny. Agbaji pokazał się z niezłej strony, jak dostał szansę i minuty. Brandon Miller bardzo ładnie wyglądał. Yy, troszkę mi się nie podobał Vasilij Micic. Jak dostał szansę w pierwszej piątce, to miałem wrażenie takie, że za bardzo próbuje forsować. I też wydaje mi się, jak się bawię w domorosłego psychologa, że brakuje mu pewności siebie. Dostaje szansę ostatnio, ale mam takie wrażenie, że obawia się, że jak tylko będzie popełniał błędy, to znowu wróci na ławkę albo będzie do niej przykuty wręcz, jak w Oklahomie. No zobaczymy. M V P Euroligi. Póki co tak średnio odnajduje się w N B A. Jeszcze raz rzut na halę, rzut na parkiet. To jest dosyć charakterystyczny obrazek, że po meczu, po meczach N B A zwija się boisko, dosłownie wręcz, zwija się nawet często cały parkiet, bo niejednokrotnie te obiekty są wielofunkcyjne. Tak jak tutaj na przykład, oprócz Raptors grają też Maple Leafs. Nie wiem, jak tam ich rozkład meczów wygląda, bo się hokejem nie interesuje, ale może grają jutro. Nie wiem. Zamykamy kolejny dzień. Czas na odpoczynek. Po raz kolejny powiem, nie wiem czy zasłużony, ale czas na odpoczynek. I już niedługo mój piąty i ostatni mecz podczas tej wyprawy. Dzisiaj jest czwartego marca. Miasto Mississauga, szeroko rozumiane przedmieścia Toronto. A za mną szyld, na którym jest napisane Wisła Plaza. To jest takie centrum kulturalno-przemysłowe. Są sklepy, restauracje. Czy to tutaj Jeremy Sochan kupował kotlety, pierogi i krupnik przed meczem z Raptors? Nie wiem. Mogę się tylko domyślać. Jest to miejsce, nie tylko to, bo jest taki większy sklep, który nazywa się Starski. I to jest miejsce, które za każdym razem jak jestem, to mnie fascynuje. Dlatego, że ja uważam, że jak wchodząc do, że wchodząc do tych miejsc, to się powinno pokazywać paszport, bo to są miejsca jakby całkowicie od-, wyrwane z Polski i przeniesione tutaj. Przepraszam, że tak powiem, ale panie ekspedientki są równie niemiłe jak w Polsce. Panuje bardzo polska atmosfera.
Ale żeby być uczciwym, trzeba być uczciwym. Te sklepy są bardzo dobrze zaopatrzone. Mają, no mają praktycznie wszystko, co można kupić w polskich sklepach. I można mówić po polsku, co dla mnie, osoby nie mieszkającej w Polsce na co dzień, jest naprawdę super zjawiskiem. Tak jak powiedziałem, mamy dzisiaj czwartego marca. Jutro będzie piąty, jak podpowiada prosty kalendarz. I jutro będzie mój ostatni mecz. Ostatni mecz podczas tego wyjazdu. Piąty mecz w ciągu sześciu dni. Przyjechałem tutaj w zeszłym tygodniu w czwartek. Toronto grało z Dallas. Następnego dnia w back to back poleciałem do Nowego Jorku na mecz Knicks Warriors. Następnego dnia, czyli w back to back to back już w Toronto, też Warriors przeciwko Raptors. Później miałem dzień odpoczynku i wczoraj mecz z Charlotte Hornets. Mecz, który, tak jak mówiłem, był dobry. Nie patrząc, gdzie obie drużyny są i nie patrząc, o co grają, bo nie grają o nic poza tym, że, że chcą mieć dobre miejsce przed, przed draftem, to znaczy odpowiednio niskie, żeby być odpowiednio wysoko w drafcie, to mecz sam w sobie był bardzo dobry. No i jutro w końcu mecz z Pelikanami. Mam nadzieję, mówię to po raz kolejny, mam nadzieję, że nic nigdzie się już Zionowi nie stanie. Nie pamiętam, jak wygląda kalendarz, ale wydaje mi się, że Pelikany już nigdzie nie grają do jutra. Niech Zion spokojnie sobie siedzi, odpoczywa, nigdzie sobie niczego nie skręci, bo chcę, nie ukrywam, chcę zobaczyć go na żywo. Bo Zion na żywo to jest zjawisko, które widać w telewizji, a podobno ci, którzy widzieli go na żywo, znam takich, to nie żart, mówią, że jest niesamowite widzieć Ziona grającego w koszykówkę i tak po prostu widzieć go chodzącego, poruszającego się po, po ziemi. Więc chodzę sobie teraz po plazie Wisła, odpoczywam i czekam na jutrzejszy mecz. Dużo ciekawych rzeczy tutaj można zrobić po polsku. piątego marca, miejscowość Mississauga, czyli jak już mówiłem wcześniej, szeroko rozumiane przedmieścia Toronto. Mississauga, może to za mało powiedziane, że są przedmieścia, bo to jest dosyć duże miasto. Z miasta tego pochodzą, jeśli chodzi o koszykarzy N B A, na przykład R J Barrett, który teraz gra w Raptors, Dillon Brooks z Houston Rockets, a wcześniej Nick Stauskas. <laughs> A śmieję się, bo kto pamięta historię jego wybierania w drafcie przez e, Sacramento Kings, ten też pewnie się śmieje, jak tylko słyszy jego nazwisko. A, a całkiem solidny koszykarz, dobry strzelec. Ale nie na takie miejsce, w który, z którym został wybrany w drafcie. E, też Josh Primo, który jest w składzie Clippersów, wcześniej San Antonio.
No a jeśli chodzi o te pobliskie miejscowości, na przykład Brampton, to Andrew Wiggins z niej jest. No i ogólnie wielu, bardzo wielu koszykarzy pochodzi z, z tutaj Toronto i okolic. Z całej, z samej Kanady w N B A jest wielu zawodników. Jak dobrze pamiętam, to jest chyba e, Kanada ma najwięcej przedstawicieli, jeśli chodzi o, o zawodników spoza Stanów Zjednoczonych. Ostatnio zrobiło się bardzo ciepło w Toronto. Oczywiście ciepło jak na, jak na Toronto i na tę porę roku. Wczoraj było jakieś dwanaście stopni, co jest taką troszkę anomalią. Dzisiaj też jest równie ciepło. I to jest dla mnie takie trochę niecodzienne, bo jak przypominam sobie swoje wyprawy do Toronto, to zawsze było zazwyczaj, bo raz byłem też na finałach, to wtedy było w miarę ciepło, ale zazwyczaj jest albo zimno, albo bardzo zimno. Jak byłem w dwa tysiące szesnastym roku na All-Star Weekendzie, pierwszym poza Stanami Zjednoczonymi, to było po minus trzydzieści, minus trzydzieści, a odczuwalna temperatura to była grubo poniżej trzydziestu stopni. Bo bardzo, bardzo... Powiedzieć zimno, to jakby nic nie powiedzieć, było przezimno. Więc jestem przyzwyczajony do zimna. Tutaj w Toronto ogólnie też jestem przyzwyczajony do zimna, bo mieszkam w Finlandii, ale fińskie zimno, przynajmniej w tej części Finlandii, gdzie ja mieszkam, to jest dziecięca igraszka w porównaniu z tym, co jest tutaj. Idę na autobus, który zabierze mnie do stacji metra, a stamtąd udaję się do stacji metra, która nazywa się Union. Stamtąd jest już dosłowny rzut beretem, R J-em Barrettem od e, Scotia Bank Areny, czyli hali, w której grają Raptors na co dzień. Mogę pokazać taką charakterystyczną rzecz. Nie wiem, czy dla całej Kanady, nie wiem, czy... Bo nie byłem, na ca- nie byłem w całej Kanadzie, ale e, przystanki autobusowe są takie, że wchodzi się od strony nie ulicy, a od tej przeciwnej strony. Nie wiem, czemu ma to służyć. Może temu, żeby, żeby spaliny człowieka nie, nie, nie brudziły. Nie wiem, ale taka ciekawostka, taka osobliwość. Dzień dobry, to jest Toronto. E, what's the name of this place? David Crombie Park.
Yeah.
I spróbuję trafić mój słynny rzut za trzy z rogu. Mam nadzieję, że się uda w pierwszej próbie. Oj, tak się cieszę. Jestem w miejscu, które nazywa się David Crombie Park.
Jest takie klimatyczne boisko do grania w koszykówkę. Trochę tutaj porzucałem z tym chłopakiem, który teraz rzuca. Bardzo fajne miejsce jakieś. Tam widać C N Tower, więc myślę, że to jest jakieś dziesięć minut od, od hali Raptors, Scotiabank Arena. Bardzo fajne miejsce. On mówi, że zazwyczaj to miejsce jest wypełnione ludźmi, ludzie, ludzie tutaj grają. A myślę, że pogoda już jest taka, że, że można by było grać i on też twierdzi, że później tutaj się zbiorą ludzie i będą grali. Ja niestety nie mam czasu, bo za dwie i pół godziny, za trzy godziny, niecałe trzy godziny jest mecz. I ja już powoli muszę się udać w stronę hali, bo mówię po raz enty, chcę zobaczyć Ziona najwięcej ile się da. Więc powoli będę szedł. Thank you, bye bye. Bardzo miły chłopiec. Za mną jest wieża C N Tower, która ma ponad pięćset pięćdziesiąt metrów wysokości. Jedno z najbardziej charakterystycznych, emblematycznych miejsc dla Toronto. A może trzeba powiedzieć najbardziej charakterystyczne miejsce w Toronto, bo jak się widzi jakieś widokówki, przebitki, pocztówki z Toronto, to zazwyczaj C N Tower jest na pierwszym planie. A jakby się odwrócić, to tam już jest Scotiabank Arena, tam gdzie grają Raptors na co dzień, no i Maple Leafs, ale to akurat mnie aż tak bardzo nie interesuje. To jest jakieś dwie trzy minuty na piechotę. A jak się biegnie, to nawet szybciej. W C N Tower już byłem parę razy, w tym roku się nie wybieram, ale jeśli ktoś jedzie do Toronto, to bardzo polecam. Znakomity widok, można zobaczyć całą okolicę, można zobaczyć jezioro i porobić fajne zdjęcia.